Witam serdecznie i zapraszam na pyszny, zdrowy i pożywny koktajl, który idealnie nadaje się na śniadanie. Około 1,5 szklanki malin rozdrabniam i przecieram przez sitko, żeby pozbyć się nasionek. Jeżeli nie przeszkadzają nam nasionka, to maliny możemy dodać do koktajlu bez przecierania. Następnie około pół szklanki płatków orkiszowych rozdrabniam blenderem. Możemy dodać inne płatki, takie jakie lubimy. Do płatków dodaję szklankę jagód, przetarte maliny, kubek 400-gramowy jogurtu naturalnego, dosładzam miodem, dodaję łyżeczkę cukru waniliowego, pół szklanki mleka i wszystko rozdrabniam blenderem. Koktajl jest gotowy. Życzę smacznego.